Cześć wszystkim, jesteście na kanale JulkaGra i dzisiaj my będziemy grali Teacher Simulator. A właściwie mamy tutaj wybierać pana Wąsika, czy może tutaj panią. No oczywiście wybieram panią, bo panienki są najważniejsze. Ask the class, czyli mamy coś zapytać klasy. What animal is pink? Dobra, może ten kujonek może coś znać. Krowa. Jak kujonek nie znasz, jakie zwierzątko jest różowe? Dobra, zapytajmy ten. Flamingo. Najlepiej. Pewnie będziesz dobra. What does LOL stands for? Dobra, zróbmy to. Love Honest Ladies. Źle. W ogóle źle. Long, o, load. To chyba jest poprawnie. Koniec? O, ja jak się zmęczyłam, tak, że po prostu nie mam siły podnieść ręką. Oddają pracę. Cat. Bardzo dobrze. O nie, cat. O to szybko róbmy. Hipo. To nie jest hipo. Elefant. Zabierajcie mi proszę tą pracę. A, zostawcie łapkę w górę, to możecie się dostać do tej klasy. Kabagę? Nie, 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 to nie jest kabaga. Kar. To w ogóle jest pizza, a nie to. Perfect Marking. D. Idź to pokazać rodzicom najszybciej jak potrafisz. W ogóle co to ma być? Sip na lwa? Jeju, nie wytrzymię. Fiś dobrze. Same zwierzątka i wieża Eiffla? Dobra, to też dobrze. Dwa dostali B. Tak się męczę po prostu, że hej. Widzieliście ten outfit? Serio? Nowa gra. Eee, ta sama? O nie, chemia to będzie jakieś chemiczne pytania. Ja w ogóle jeszcze nie mam chemii. Perfekt.
Perfect. A, ready for class. Okej, no to zaczynajmy. Reklama. Co to było? No właśnie, zostawcie łapkę w górę i suba, jeżeli chcecie kolejny taki odcinek. Specjalnie się poświęcam z wami. Mimo tego, że nadal to mam. Did homework on time. Build another... Bullied another kid. Left phone in locker. Do dyrektora. Nawet za bullying tego nie wybaczę. Hoka, Blozy, Watkin and Puppy. Wszystko dobrze. Let her go. <gasps> Bił dziewczynę! Stop the bully. O, o. Co to jest prąd? Na pewno nie puszczamy. Nie, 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 nie. Zakaz telefonu, zakaz telewizji i zakaz swobody. Nie może wychodzić. No to będziemy szprajować. Obejrzę reklamę. Dobra, mam tu gaśnicę. Teraz. Uuu! Najniepotrzebniejszy uczeń świata. Szprejujemy go, żeby nie było go. Tak się kończy, jak się buluje osób. Co to za bita śmietana kręcąca? Ja chcę taką bitą śmietanę. <laughs> Co to było? Jaka dumna, że wszystko zrobiłam. Dobra, no to ja... Dobra, czekajcie, to u mnie ca- cały czas reklamy, jak się staram, tak. Widzicie? No to ja was opuszczam na chwilę. Znowu ta praca. Draw a fire. Fajny rysunek, tylko u mnie to uczulenie. No to ja szybko postawiam to. Tak, plus? W ogóle? Draw a artist painting some flowers. Czy tutaj widzicie malarzy? Ani jak rysuje kwiatów i nie widzi? Po prostu pała, pała. W ogóle nie dziw się. Draw a exploit used to run a taxi combat. Nie widzę tutaj, ale załóżmy, że to prawda. Nie widziałam tutaj kobiety, a to prawidłowo?
To moja córka, tylko nie ma takiego samego. End of day? No, po prostu padnę. Tak padnę po prostu, że normalnie nie będę mogła wstać. Strój Egiptu? Nie no, ja muszę to zdobyć. No to ja oglądam reklamę, czekajcie chwilę. Odblokowałam dla was strój Egiptu, poświęciłam się i obejrzałam reklamę, więc proszę za to postawić łapkę w górę. Ale nie, zobaczcie, jaki strój wy wolicie, bo ja ten Egipt. Dobra, ja to, to chyba. Nie. Dobra, no to ja znowu oglądam reklamę. Spotykamy się znowu za chwilę. Dobra, wraca. Wróciłam i teraz znowu te ołówki. O, ten ołówek to łapka w górę. Ten ołówek też sub, to subskrypcja. A to to jest dzwoneczek i jeden komentarz. I gotowe są łapeczki w górę. Here's... A, teraz muszą dodawać liczby. To jest prawidłowo na razie. Nie wiem. O nie, to jest źle. Musiał dostać D. Trudno. Tomato? To na to? Nie, tam musiało być... Halo. Zaliczyło mi jako dobrze. Pikle. Tak, to jest dobrze. Pan. Dałam jej, jej szóstkę, a nie chcący to. Trudna. Orange, tak. Tak. Co? Musiała dostać D. Jeju, teraz jest, jest bardzo smutna. Dobra, to dla siebie za kartę, to ja nie pauzuję.
Oh, I'll find you.
Dobra, zapauzuję.
Aw, Monkey Dragon.
Nie, niestety.
Can you find all the hidden dragons?
Wracamy za chwilę. Teraz będzie sprawdzian. Jak ktoś będzie ściągał, to mu wstawiam pałę. Teraz ja ci wstawiam trzydzieści pał. W ścianę? Dobra. Za włazienie ścianę dodatkowa. Ciebie też trzydzieści pał. I wlazłaś ścianę, to dodatkowa jedna. Dobra. Jedna pała. Wyniszczycie ścianę, będziecie uskupywać. Jestem już zadowolona z powrotem. Dobra, spotykamy się za chwilę.
Widziałam. Ja spotkałam taki strój, że hej. Tutaj jest jakaś buda? Nie wiem. Ja nie będę tego. Go nas. Będziemy ścierać tablicę. Jaki słodki kotojek! Nie, czemu wy to rysujecie, uczniowie? Stawię wam pałę! Bo ja jestem tak wrażliwa na koty, że od reklam z kota mi płacze. Ale nie no, dobra. Zapomnijcie lepiej. Bo to będzie w innym specjalnym odcinku na pięćdziesiąt subskrybentów. Dawaj. No to się same rzeczy, nie? Nie, jednak nie.
Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground.
Samo...
Don't be shy, girl, go bonanza.
Ale jakie to jest fajne!
Shake your body like a belly dancer.
Ej, nie no.
Hey ladies, drop it down.
Jak wy mnie przekonacie, to ja to nagram.
Just wanna see you touch the ground.
Jak to się nazywa? I czekajcie, co? Eee, nie wiem, co to było, samo mi się wypro... Nie! Źle. I Mali? Jeżeli chcesz to, to musisz cy. Chyba źle. Miała zostawić, dostać pałę? To też zła ocena. Chyba źle. Dobra, jak będzie nieprawidłowo, to będzie chyba. India! Nie! Tutaj powinno być ny. Francja. Franc, może być. Jednak musiała być pała. No dobra, D. Bramin? Nie wiem sama, co to jest, ale zostawię to. To chyba już było. Miała dostać pałę. Czemu ja jestem taka zła tą grę? Przecież ja jestem bardzo dobra w angielskiego. Ej, co? Dobra, to spotykamy się wcześniej. Znowu sprawdzian. Dobra, będzie ściągało ten. O, ta ściąga. Nie no, nie zdążyłam, zdążyła ściągnąć.
Nie no, kujonek, myślałam, że jesteś bardzo grzeczny, ale okej. Tutaj chyba są drzwi. Ktoś ściągnął. Nie mogę ich złapać. Złapałam. I nie wracaj za godzinę! Ktoś ściąga od niej, drugi kujon. I nie wracaj! Dobra, za godzinę możesz wracać. Kolejny dzień zakończony? Dobra, to ja idę się położyć na łóżko i nigdy się nie wstanę. Ale to nie w prawdziwym życiu, tylko tutaj w grze.
Bored, like they feel like it's kind of like a fun game rather than a boring math lesson.
Ja się tak nie wyspała, że po prostu nawet teraz mi nic nie pasuje. Och, jakie życie jest ciężkie. <laughs> Dobra, tym razem wybiorę sport. I znowu szyję naszą łapeczkę w górę. Szyję naszą subskrypcję. Ej, subskrypcję, naładuj się. I nasz dzwoneczek i jeden komentarz. Dobra, znowu oglądamy pracę, to wtedy. The basketball your score point. Point? Chyba tam mają jakieś pointsy. Dobra. Ice hockey is played on a pitch? Chyba nie. Nie znam za bardzo sportu. Golf balls are... Why? Nie! Oni są akurat... Napisało mi dobrze. Czyli to jest poprawnie? Soccer players Beron Jamar? Chyba tak. Joker is playing with a racket? Chyba nie. Dawaj. Slam dunk is a score in tennis. Nie znam za bardzo jest to. O nie! Demu wstawiłam, a miał gorzej. No trudno, trudno. Taka wola Egiptu. Dobra, będziemy kończyć. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję i dzwoneczek. I pa pa! Ty, co jest? Nic się nie dzieje chyba. Ej, dobra, powoli cofam to. Ale koniecznie z łapeczką w górę i subskrypcją i dzwoneczkiem nie cofam. Dobra, tennis players on a pitch? Hmm. Chyba nie. Jaki mały jikik. Halo. Halo.
O, jest. Roger Federer plays. Okej. Może tak. Halo. Jak to znaczy, że to dobrze? O. Tennis player with a bat. Kolejna pała miała być. Tylko jeden uczeń i znowu płacze. No dobra, zagramy jeszcze dwa dni, dni i spotykamy się za chwilę. Kolejne, kolejne, kolejne. Kolejne, kolejne. Ściągacze, ściągacze. I mamy pierwszego ściągacza, który dostanie czterysta pał. No kolejny czterysta pał dostanie. No dobra, nie czterysta, jedna pała. Znowu ta w kucykach. Nie no, ona jest chyba najgrzeczniejsza. A ci w ogóle nie ściągają. Tylko ci, co mają fryzury. I chłopacy. Z fryzurami mają być najgrzeczniejsze. Oj, teraz jest fajnie. Zobaczcie, odblokował się nam nowy strój. Ale ja nie chcę tego mieć, bo jest troszeczkę brzydki. Włosów nie widać ani brwi. Czy mogę się tam wrócić? Nie. Troszeczkę szkoda. I znowu szyję łapeczkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek i komentarz. I jeszcze w sprawie, zostawcie łapkę w górę i przekonajcie mnie komentarzami, czy mam nagrać taki pianino Farm Admin Music Piano. Specjalnie to robię. Chciałem poinformować was. Kiedyś to grałam i powiem wam, że to dobrze mi szło. Nawet wam pokazuję. Uwaga, uwaga. Nie. Wow, jakie metaliczne. Miss, miss, miss. Dobra, jednak jest wszystko ok. Bramil? Nie wiem, chyba to jest ok.
Znowu musiałam wstawić pałę. Serio? Czemu ja zawsze muszę się mylić? Okej. Map. Franc. Jednak było dobrze. Mógł postawić piątkę. Mekiko? Czasami jest tak. Dobra. Da jej szansę. O nie. To miała tutaj źle, ale trudno. Teraz pewnie znowu będzie smutna. Dobra, skończmy na maksa ten dzień i, i wracam do was za chwilę. Tak dawno nie było tego pytania klasy, dobra. Dobra. Which the most spoken language in South America? Nie wiem. Nie wiem. Źle? Ja tego nie wiem. Albis? Bad. Myślę, że to źle. Proszę, nie kończę. Dobra, możemy dalej. Teraz Leon. Chyba źle. Dobra, to. Bengelzeinger. Chyba dobrze. Na szczęście dobrze. Poprawia mi się humor. Mam kawusie i ciasteczka. Dobra, dzięki wielkie wam za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I pa pa pa! I jeszcze dzwoneczek. Może. To może nagram kolejny odcineczek i wy o tym nie zapomniecie. Dobra, w każdym razie kończymy. Pa!